Cześć, z tej strony Szymon, witam na moim kanale. Witam w kolejnym unboxingu tomu Bohaterowie Złoczyńcy. Wielka kolekcja komiksów DC od Hatchette. Tym razem jest to tom numer 27, Batman Złamane Miasto, autorstwa Briana Azzarello i Eduardo Rico, jeszcze we współudziałem Grega Rucki. Tak się prezentuje grzbiet. Tutaj mamy oczywiście fragment panoramy. Tak mamy tył okładki. Komiks oczywiście kupiłem w kiosku za standardową cenę 39,99. Dobra, otwieramy. No chyba się nawet dość łatwo otwiera. Tak. Hatchette ma akurat to do siebie, że nie jest to najtrudniejsze otwieranie świata. Twórcy ci, czyli Brian Azzarello i Eduardo Risso, zasłynęli przede wszystkim z historii 100 naboi, którą to czytałem z biblioteki oczywiście w Bielsku-Białej. Dobra, tak to się prezentuje. Tutaj mamy klasyczną wkładkę, czy wklejkę. Spis treści, czyli mamy tak wstęp na te o twórcach, to jest standardowo. Złamane miasto od 7 do 150 strony, czyli troszeczkę tego jest. Pierwotnie ukazywała się w serii Batman od 620 do 625, 2003-2004 rok. Później mamy Blizny z 2000 roku. Później mamy Wednesday Comics od 1 do 12 z 2009 i na koniec Nowa, czyli Rookie. Tam był scenariusz Grega Rucki. Dobra. I co my tu mamy? To jest klasyczny wstęp. No i mamy to Złamane Miasto. Komiks ten ukazał się już w Polsce, ta historia, w ramach DC Deluxe. Ja ten komiks czytałem z biblioteki, ale go nie mam na własność, więc nie zrobię tutaj takiego porównania, czym się różnią te oba wydania. Jeżeli jesteście zainteresowani szczegóły, to zachęcam do odwiedzania kanału Sylwek. On jak otwierał paczkę swoją, to porównał to z wydaniem od DC Deluxe. Przynajmniej tak mi się wydaje. Tutaj mamy taką klasyczną kreskę Eduarda Risso. Dobra. I jest rzecz, którą ktoś już kiedyś zwrócił uwagę, czyli mamy podane numery stron, ale nie mamy stron. Mamy spis treści z numerami stron, ale nie mamy numerów stron w zeszytach. To jest pewnego rodzaju kłopotem. Dobra, i tu mamy tą opowieść czarno-białą. Tu mamy zakończenie Złamanego Miasta. I tu jest koniec. To było chyba właśnie to, co tam miało być 150 blizny. Czy to powinny być te blizny generalnie, ale chyba że blizny będą tutaj. Nie, tu już są te Wednesday Comics. Czy to jest ta historia blizny?
Wednesday Comics, czyli krótkie, jednostronicowe komiksy, gdzie każda historia, każda strona przedstawia jakąś fabułę, a łączą się w jakąś większą fabułę, przynajmniej z tego, co mi wiadomo. Ja to czytałem, tylko już nie pamiętam niestety, więc z chęcią sobie to przypomnę. Natomiast ta opowieść Rookie, czy tam nowa, to jest bardzo fajna historia. Ja ją czytałem w ramach Detective Comics 1027, który ukazał się w Polsce nakładem wydawnictwa Egmont w zeszłym roku. Chyba w zeszłym, nie pamiętam dokładnie. W każdym razie ta historia była jedna z fajniejszych w tamtym zbiorze. Dobra, tu się kończy i tutaj mamy posłowie Nicka Jonesa, czyli w kryminalnym żywiole Batman, Azarella i Risa w konwencie Noir. No, troszkę tych dodatków jest. 188. No, nawet spory artykuł. I mamy zapowiedzi następnych tomów, czyli pierwsze to są Batman, Superman, Shazam, Legendy, gdzie jest, odpowiada m.in. John Byrne, co bardzo, bardzo mnie ciekawi. To chyba wygląda nawet jak klasyczna kreska Johna Byrne. Oraz Aquaman w niełasce. To jest nowość na polskim rynku, to jest powtórka od wydania Egmontowego, tylko że w Egmoncie było to tłumaczone jako utonięcie. Tak prezentuje się generalnie komiks od Hatchette, 27 tom kolekcji Bohaterowie i Złoczyńcy. Wkrótce będziemy razem z Sylwkiem go omawiać. Zapraszam na jego kanał. Tam będzie nasze omówienie, gdzie omówimy jego fabułę, dodatki i też zapewne zrobimy jakieś porównanie czy zestawienie z innymi wydaniami. A jakbyście byli jeszcze w ogóle ciekawi, czy Batman Złamane Miasto to jest drugie wydanie w Polsce, no to nie. Zachęcam do odwiedzenia kanału Komiksomania. Tam Adam zrobił porównanie z pierwszym polskim wydaniem tej historii. Taka ciekawostka. Zachęcam do odwiedzenia obu tych kanałów. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!